Hej, hej! Cześć wszystkim, witajcie ponownie w Need for Speed Rivals i znowu sobie pojeździmy po tym mieście, chciałem powiedzieć. A to przecież nie miasto, tylko jakieś bezdroża. Hmm, Okej. <clears throat> Na czym myśmy to ostatnio skończyli? Yy, skończyliśmy na tym, że wam pokazywałem Aventadora. No i nadszedł czas pokazać wam jakieś inne auto. Co by wam tu pokazać? Miałem wam pokazać Veneno Lamborghini. Odblokowałem sobie przy okazji Enzo. No i huraje. Tylko mnie na nią na razie nie stać, żeby kupić. Ona kosztuje trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy, ja mam na razie sto osiemdziesiąt siedem. Także będziemy musieli sporo pojeździć. Na Veneno ma też mnie nie stać. Veneno, Boże. Veneno. Dobra, nieważne. Słuchajcie, może tym Ferrari Enzo się przejedziemy. Ja już troszkę pojeździłem tym autem. Troszkę mam też stuningowanego. Ale w aktualnych celach mamy ukończyć wyścig Hot Pursuit na trudnym poziomie. To jest wyścig Grand Tour. Z tego co wiem, to on jest bardzo długi. On jest gdzieś do góry. Nie wiem, czy to czasem nie jest wyścig w koło wyspy. Właśnie, to jest ten. Zobaczcie. Mój znajomy Skyline jechał, jechał go i mu to zajęło dwanaście minut. A więc pojedziemy sobie i weźmiemy to Enzo. Ale ja już z góry wiem, że to Enzo nie da rady. Żeby to Enzo dało radę ten wyścig wygrać, to by musiał je na maksa stuningować. A niestety nie mam tego na maksa stuningowanego. Troszkę tam dałem chyba w prędkość maksymalną najwięcej i w przyspieszenie troszkę w prowadzenie, a mało dałem właśnie w wytrzymałość i w siłę. Wytrzymałość to jest jak nas gliniarze walą. Auto po prostu tak szybko nie ulega zniszczeniu. Całkiem fajne jest to Enzo, fajnie się dosyć prowadzi. Ale mówię, no tutaj w tym, w tym akurat wyścigu nie dam rady na pewno. Wiem, powiecie pesymista z niego, ale no... Mówię realnie.
czterdzieści trzy kilometry.
Crazy out here. I don't have a count on the races.
Boże, tyle czasu w takim stresie.
Contact suspect lost, continuing on last known.
Spróbuję im odjechać jak najbardziej się da, żeby troszkę może na luzie bardziej jechać. A, i była stacja, mogłem przejechać, kurde. Muszę patrzeć na mapę, bo gdzieś tu jakieś skręty będą pewnie dziwne. Aj, aj, aj. Niepotrzebne to było, bo te wozy policyjne są strasznie wytrzymałe. A moje Ferrari niestety jest mało wytrzymałe.
Need some help here. Dispatch requesting roadblock.
Kurde, no muszę starać się omijać tych skubańców. No świetnie, no po prostu rewelacja.
Target rammed
I patrzcie, najechałem na kolczatkę i połowę samochodu już mam uszkodzone. Dobra, powietrze mi dopompowało, to ciśniemy do przodu.
Dispatch, suspect's tires have reinflated.
Kolejne kolczatki, muszę jakąś stację znaleźć, a ale ten tutaj była. Kurde, już za późno. Dobra.
Contact with suspect lost.
Nieważne.
Continuing on last known.
Uuu, wow, jakie to nerwowe na ręcznym, Boże. Dobra, deptamy, deptamy. Żeby jak najbardziej im odjechać. Może mi się uda, kurczę. Powiem wam, że mam taką małą i cichą nadzieję, że mi się uda przyjechać na pierwszym miejscu.
Roadblock ineffective. Racer has gone
W sumie jaki wykręcimy czas, to już jest mniej ważne. Mi najbardziej zależy na wygranej, żeby po prostu zaliczyć ten cel. trzydzieści cztery kilometry do celu jeszcze, no kurde, daleko. Ci mi tam siedzą na ogonie. No tak swoją drogą bardzo fajną tą zimę tutaj zrobili, naprawdę.
We need units diverted off secondary
Podoba mi się. Ogólnie graficznie bardzo ładnie wygląda. Zresztą powtarzam się już, bo to mówiłem. O! O to mi chodziło. No a ty kurde.
Bypass the roadblock and is still moving at high speed. Over.
Uh, Air fourteen, all units. We're overhead, visual on the suspect.
Co to było? Coś pierdolło, tylko nie wiem co.
Dobra, moich rywali chyba trochę odstawiłem. Ale jeszcze się nie cieszę, bo jest trzydzieści kilometrów przede mną i się może wszystko zdarzyć. Kurde, kolczatka. Aaaa!
Dispatch, code three suspect has been taken to the roadblock.
Ej, no co jest? Myślałem, że ją ominę.
ten forty-four, just got spiked by the roadblock. Taking a hit, other units move in. Code three suspect is attempting direct pursuit, over.
Dobra. Jest tu gdzieś stacja, widzę na mapie, tylko nie wiem jeszcze gdzie dokładnie. Muszę skorzystać, bo znowu mam połowę auta uszkodzonego, nie? Wypierdzielać mi!
Dispatch, I'm running errands.
Come on, come on. Deptamy do przodu. Ile fabryka dała. Stacja, ale już dupa, za późno. Aj, aj, aj. Niedobrze, mogę to przepłacić przegraną. Te góry tutaj fajnie też wyglądają. Jakiś kanion to jest czy coś.
I don't have a visual on code three. Anyone else got him?
Copy that. Maintain last known and advise when relocated. Over.
Reacquired suspect, re-engaging.
Kurde, to nitro się trochę wolno napełnia, no. <clears throat> Ale muszę częściej pod prąd jeździć. I driftować. Wtedy będzie mi się napełniało. Wow.
All units be advised, pursuit in progress of a ten forty-one. Officer requesting backup.
Dobra, widzę, że mam pały na karku. Tamtych gdzieś już odsadziłem dość mocno. Cieszy mnie to.
Dispatch, ten forty-four is continuing at high speed, over. Got a ten forty-four on the rampage. Target is plowing through everything.
Officer reporting racers are destroying public property.
Dajcie jakąś stację, ty kurde. O jest. <laughs> Mówisz i masz. Całe szczęście. No się jakoś uspokoiło. dziewiętnaście kilometrów do końca.
Copy that. We are detailing resources. Over.
Całkiem spoko.
Dispatch, suspect reacquired. Code three.
Ongoing pursuit is endangering the public. Apprehend racer A S A P.
trzysta pięćdziesiąt i zaczyna przebierać coś na jeden garnek, albo paliwa brakuje. No co tak się trzęsie? Bl, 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 bl. Na razie idzie całkiem nieźle. Wręcz bym powiedział świetnie. Ale piętnaście kilosów jeszcze. Może wytrwam, może wygram. Ja chcę wygrać. Okej, wjeżdżamy na autostradę. Ich mi każe jechać tutaj. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, jazda pod prąd. Bo mi tu może zaraz coś wyskoczyć. Ale w sumie dobrze, że pojechałem pod prąd, bo jakbym pojechał prawym pasem normalnie, to znając życie, to bym poszedł tam w prawo i bym musiał zawracać i kombinować.
Copy that. Continue pursuit where possible.
A tak sobie lecimy cały czas. Trzy blaty, trzy paczki na blacie i, i jest ogień. Była stacja, ale nie musimy się na razie naprawić. Zerkam na mapę i zaraz gdzieś wykaszczanie. Znając moje szczęście.
Dispatch to all units. We have a racer pursuit in progress.
Jest dobrze, muszę wam powiedzieć.
All nearby units converge on location and support pursuing officer.
dziewięć kilometrów. Ło, widzieliście to? Pojawił mi się przed ryjem. O, ale dostał strzała przy czystu.
ten four, status has been updated.
Dobrze, że auto sobie za mocno nie uszkodziłem. Ło, to było hardkorowe bardzo.
All units, we have a unit in pursuit of a suspect at ten forty-four. All nearby officers, please assist.
Gonna need roadblocks to contain this pursuit. Over.
Be advised, roadblocks are being deployed.
Idziesz ładnie. Kurde, kolczatki środkiem. Dobrze.
All pursuit vehicles, be advised, ten forty-four has skirted roadblock. All units, pursue and detain.
Idziesz, idziesz maleńki. pięć kilometrów, ja to muszę wygrać, nie ma innej opcji. Nie ma innej opcji, muszę to wygrać po prostu. I tyle. Na razie jest świetnie, że tak powiem. cztery i pół kilometra. Mam nadzieję, że wygraną już mam w kieszeni.
O!
Has bypassed roadblock. Maintain pursuit code three.
I'm losing the suspect. He's pulling away.
Nawet za dużo nie używałem tych swoich
Copy that. We'll put out a call for units to support. Over.
specjalizacji, czy jak to tam się zwie.
Dispatch, requesting roadblock.
All pursuit units, be advised, roadblock
Jakaś blokada, o, kolczatki, nie, nie. Nie ze mną te numery.
Suspect has avoided roadblock. All units disperse and pursue.
Patrol, I need some air out here.
No nie!
Roger that. ten thirty-seven is on.
Wypadł mi, teraz mi nie przeszkodzicie. Kilometr do mety został, frajerzy. Go, go! Nie przeszkodzicie mi! Hi-ha! I co się stało? Kurde. Myślałem, że mi wysrało grę. A tu nagle loading. What the fuck? Rozdział dziewiąty od razu? Poza kontrolą? O, jakiś filmik mamy.
We are coming to you with live footage from Redview County, where the racer known as Zephyr has just been involved in a horrific high-speed collision with local police units. Paramedics are making their way to the crash site as we speak, but from this vantage point, it's hard to picture anyone surviving a wreck like that.
I am the reality show. The fifteen minutes you'll never have. They say speed kills. But if you aren't speeding, then you aren't living.
I co to ma być? Endgame? Lol. Czyżbym skończył grę? Okej, nowy samochód. McLaren, proszę.
Congratulations, you have completed your racer career, but there is still plenty left to do.
Hmm, dziękuję.
You can go back and try the remaining speed lists and compete with your friends through Autolog.
Ukończyłeś karierę rajdowca.
The rivalry continues.
No świetnie. Aha, czyli proszę, ukończyłem karierę rajdowca na dwudziestym pierwszym poziomie.
I mogę się bawić dalej. E, zapłon. Każdy ma granice. Aby je poznać, trzeba je przekroczyć. Aha, zapłon to jest jakiś odtwórz film. Ja nie chcę filmu odtwarzać. Wyścig. Aha, czyli teraz mi się jakieś tu wyzwania porobiły? Nie czaję. Zdobyć przewagę. E, dobra, nieważne. Nie, nie będziemy się teraz w to zagłębiać. Przejdziemy może teraz sobie na karierę gliniarza. I przejdziemy sobie jeszcze jeden wyścig. E, czy ja mam jakiś inny samochód? Tak, odblokowałem Porsche Carrera G T. McLarena też odblokowałem. Hmm. Tylko że on trochę jest... Nie, posiadany. Mam tego McLarena. A, no jasne, przecież tutaj samochodów policyjnych nie trzeba kupować. To są wszystkie odblokowane. Spoko. To nie wiem, czy tym Porszakiem się przejedziemy, czy McLarenem. To ja bym wziął to Porsche. A co tam? Okej. Okay. Technologia pościgowa. Weźmiemy sobie. Śmigłowca nie chcę. Ale chcę, co to jest? Pole elektrostatyczne. Hmm. Na pewno chcę E M P. Tak, wyposaż. Czy mam jeszcze drugi poziom tego E M P? E M P drugi poziom mamy, to sobie weźmiemy. A, to już kasę kosztuje, widzę. No, mówi się trudno. I trzeci poziom P E M P. Hmm. Dobra, nie, na razie nie będziemy ładować. Kupimy sobie drugą. E M P jest dobre, a to jest blokada drogi. Hmm. Blokada może być dobra, albo taran. Kurde, nie wiem co wybrać, mam dylemat. Kolczatka, jak jedziemy przed kimś, możemy rzucić. Hmm. A, weźmy sobie ten taran może. I taran zrobimy sobie też na drugi poziom. Tak. Okej. pięćdziesiąt osiem kafli mi zostało. Dobra, co my tu mamy? Zdobądź sto tysięcy w jednej sesji. Nieźle. Na pewno tego nie zdobędę, ale co tam. Hmm, czyli co? Tu widzę jakiegoś gracza mamy. To sobie skoczymy tutaj. I może uda nam się go złapać.
Trochę szybciej to się mogłoby wczytywać, okej. No ładne to Porsche, ładne, muszę powiedzieć.
Officer in pursuit of suspect vehicle. Assistance has been requested.
O, jak się fajnie spoiler wysuwa. Nieźle, nieźle.
Officer in pursuit of high-speed racer requests backup. All units, please respond.
Be advised, Control, I'm tracking a suspected ten four four nearby.
Czyli mamy zdobyć sto tysięcy w jednej sesji.
Dispatch, I'm moving to pursue eleven fifty-one.
Copy that. Keep advised there's a local units to assist.
Aha, jak zaczepimy kogoś, to od razu się koguty włączają. To go rozwalimy, co tam.
I got it. They got no power. Losing speed.
Zostaw mi go, to jest mój! Nie waż się go tknąć.
Dispatch, have a racer pursuit in progress. All nearby units converge on the location and support pursuing officer.
No chodź tu, maleńki, zaraz cię rozbiję.
Officer in pursuit of suspect vehicle. Assistance has been requested.
Gdzie ty jedziesz?
All units be advised, pursuit in progress of a ten forty-one.
Jesteś na wykończeniu, jesteś mój. Puch!
Officer requesting backup.
Nara.
Code three suspect is crashed. Pursuit closed. Over.
Okej, cztery tysiące mamy zarobione.
Dispatch, we got her. ten forty-four stopped and detained. We'll bring her in. Over.
To jest taki cywilny chyba.
Confirmation on that arrest. Code three has been charged.
Dobra, wyłącz już te wyjce.
All units, we have a unit in pursuit of a suspected ten forty-four. All nearby officers, please.
Tam widzę na mapce mamy kolejnego delikwenta.
Be advised, officer is code three on a suspected racer.
A nie, to jest policja też.
All nearby units move in and support. Officer reporting visual on a racer pursuit.
Czego trąbisz?
Pursuing unit is code three and requesting support.
Też mam klakson.
Dispatch, I have a racer moving at high speed along Grand Drive.
Co mnie teraz będzie gonił? Głupi czy jaki? Przecież ja żem też policjant.
Officer in pursuit of high-speed racer requests back. Please respond.
Dostał taranem, teraz z E M P go trafimy.
Uh, ten that hit you.
I jeszcze go tak potraktujemy.
Racer
O i proszę. Jeszcze jeden strzał albo dwa i leży.
detained.
Puch!
Dispatch to all units, we have a racer pursuit in progress.
No, giń.
All nearby units converge on the location and support pursuing officer.
No dalej, nie będę taranu na ciebie marnował.
Officer reporting visual on a racer. It is in pursuit. Pursuing unit is code three and requesting support.
No co za uparta świnia.
Units, we have a unit in pursuit of a suspected ten forty-four. All nearby officers, please assist.
O! Bye bye.
Dispatch reporting halted ten four four has been secured.
I następny załatwiony.
Roger that. ten forty-four's details are coming through now. Pursuit is over. All units stand down. Officer in pursuit of high-speed racer requests backup. All units, please respond.
Który następny? Dawać do golenia. O, jedzie. Delikwent.
Be advised, officer is code three on all nearby units.
Chodź tu. Dostaniesz syru. Jeszcze taranem, ale źle to zrobiłem.
Pursuit of a driver who just hit my vehicle.
Mogę mu w dupę tym taranem.
Showing lights. He's not stopping. Code three, code three.
Przekroczyłeś prędkość.
Has been authorized.
Masz zjechać i ci dam mandat.
One Lincoln six in pursuit of suspect.
No to skubaniec mi tu zagłusza moje te...
Ghost in the machine.
All units be advised, pursuit in progress of a ten forty-one. Officer requesting backup. Officer in pursuit of assistance has been requested.
Wow! No i teraz tamten gliniarz go zatrzymie, ja punktów nie dostanę.
Hit on that ten forty-four.
Pewnie zgadłem. Nie, nie, jeszcze go nie zatrzymał? Zostaw go, gnoju, to jest mój. On jest mój, zostaw go!
Reporting a wrecked vehicle at my location.
O, i go zabrał.
Be advised, dispatch, the halted target is in the system.
ten four targets details coming through the system now.
Eee,
All units return to
szkoda, ale mam już siedemdziesiąt tysięcy. A do stu to jeszcze ho, ho, ho. Co mamy w Easy Drive? Wydarzenia, playlista autologu.
Officer in pursuit of high-speed racer request backup. All units, please respond.
Co my tu mamy? Wyzwanie Overwatch. O, co to jest? Aby wziąć udział w tym wyzwaniu Overwatch, musisz zmienić tryb chyba na kierowcę.
Just triggered a roadside camera. All units close in and intercept.
Dobrze przeczytałem?
Officer reporting visual on a racer and is in pursuit. Pursuing unit is code three.
Za mało się dzieje, kurde. Nie wiem, gdzie ci wszyscy się pochowali, piraci. <laughs> I w kaszczany. Zagapiłem się.
Patrolling Fork Tongue Trail.
Dobra, moi drodzy. Ja sobie jeszcze pojeżdżę tutaj. Spróbuję to, ten cel osiągnąć, bo kariery gliniarza jeszcze nie mam zakończonej, także będzie
All units be advised, pursuit in progress of a ten forty-one.
Control, I've identified a ten forty-one on Fork Tongue Trail.
jeszcze nie jeden odcinek z tego.
All units in pursuit of ten forty-one on Fork Tongue Trail.
A tymczasem co? Żegnam się z wami, trzymajcie się ciepło, bo na dworze wieje.
Request advised to pursuit.
Zapraszam do kolejnych materiałów. Na razie.
All units, we have a unit in pursuit of a suspected ten forty-four. All nearby officers, please assist.